Tak, moja wystawa minerałów nosi nazwę Sezam Piękna Błękitnej Planety. Jest to wystawa, która prezentuje piękno przyrody nieożywionej całego świata, przeważnie minerałów i nie tylko. Jest to wystawa o charakterze edukacyjnym, naukowym, kulturalno-oświatowym i ona byłaby wielką atrakcją tu w Mielcu, byłaby atrakcją turystyczną dla oglądających obywateli Mielca i nie tylko. Tą wystawą w Pałacyku Oborskich zachwycały się całe wycieczki, czy to studentów z Krakowa, czy to młodzież z Francji, z Niemiec, z Ukrainy, z Hiszpanii. Były wycieczki grupowe, były również indywidualne zwiedzania. Ta wystawa trwała o zadziwiająco, jako że czasowa, zadziwiająco długo, od 20 lutego aż do czerwca. Wystawa zachwycała wszystkich. I tu nawet ambasador Stanów Zjednoczonych ją oglądał, prezydent lotnictwa Hiszpanii, no i wiele, wiele innych osobistości. Myślę, że ta wystawa ulokowana w miejscu niedaleko mego domu zamieszkania, w miejscu budynku na Skłodowskiej 4, która niszczała już dziesiątki lat, a jednak nie pozwolono mi tam zrobić tej wystawy. Ze względu, powiedzmy sobie, takich jakby, no po prostu uporu niektórych osób na nie. Po prostu chciałem tu, żeby blisko można było obsłużyć. Jeżeli nawet ktoś przyjedzie do SCK, zespoły, turyści, to bliziutko by mieli tu w centrum, przy placu AK, bliziutko nawet osobistości nasze z Urzędu Miasta, jak prezydent, wiceprezydenci, tak jak w Pałacyku Oborskich przyjeżdżali z dostojnymi gośćmi i To by odwiedzaliby tu bliżej tą wystawę i po prostu na telefoniczne wezwanie zawsze bym mógł bliziutko przyjść i obsłużyć wystawy, no wycieczki oczywiście, czy zbiorowe, czy indywidualne, tu bliziutko, na piętrze, bezpiecznie, przed kradzieżą, przed włamaniami i bardzo piękny lokal, duże sale, chociażby 1/3. Zwracałem się to do pana prezydenta Chodorowskiego. No, po dłuższej rozmowie, żebym to kupił, ten lokal. Nie dało efektu, ponieważ nie byłem tak zasobny, żeby taki budynek kupić, ale prosiłem, błagałem i w telewizji, i w internecie o to, żeby zrobić chociaż 1/3 na piętrze, żeby to była niezależna od dyrekcji SCK, żeby to była niezależna od kierownika, dyrektora ośrodka, tam gdzie jest Pałacyk Oborskich, niezależnie tam od dyrekcji w domu osiedlowym w Mielcu. Tam też wystawiałem, ale to czasowo wszystko. No, minie 2 tygodnie czy miesiąc, i tak muszę się z tą wystawą zwijać. A to ciężkie okazy. I tak bardzo, bardzo proszę wyłączyć, tak. No i także myślę, że po rozmowie z eks-przewodniczącym panem Zbigniewem Nowakowskim, który jakoś pozytywnie się ustosunkował do mojej propozycji, ale to już było troszkę za późno, dlatego że na moje pismo pan prezydent Chodorowski nie odpowiedział, kierowane do niego. Również pan Nowakowski powiedział, że być może AGH jest zainteresowano moją wystawą, być może, że tam uzyskam jakieś pomieszczenie. Tak. A ostatnio po rozmowie z byłym przewodniczącym panem właśnie Zdzisławem Nowakowskim, oświadczył mi, że owszem, być może, ale AGH by tylko mi użyczyło na wystawę ten korytarz na piętrze. No to jest za mało, to jest naprawdę, to już nie mogę się na to zgodzić. Mógłbym się zgodzić pod warunkiem, że jeszcze jakaś tam salka byłaby dołączona i osobne wejście niezależne, gdzie ja bym tam sprawował jako członek Polskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk o Ziemi właśnie i oprowadzanie, i kierowanie, bo to moja wystawa i moje Towarzystwo Przyjaciół Nauk o Ziemi właśnie posiada 15 aktualnie członków i ci członkowie bardzo mi pomagają w urządzaniu wystaw poza Mielcem, na wystawach krajowych, na wystawach miejskich, jak w Białowieży, w Hajnówce, w Kleszczelach, w Lwówku Śląskim, w Klimentowie, no i tu w Mielcu. No, zrobiłem już tu na Wojsławskiej, zrobiłem w Pałacyku Oborskim, zrobiłem w Domu Kultury. Ludzie się pytają, proszą, domagają. Jedna z pań to nawet marzy o tym, kiedy będzie mogła obejrzeć moją wystawę w Mielcu. Nie mogę ze względu na ciasnotę okropną, niesamowitą ciasnotę lokalową, bo posiadam tylko jeden pokój, w którym gromadzę tu setki tych okazów. Nie mogę po prostu tu zwiedzających oprowadzać. No, bardzo bym prosił władze miasta, pana Bieńka, pana, przepraszam, przede wszystkim pana Chodorowskiego prezydenta, gratulując mu tej następnej kadencji tak dobrze sprawowanej, żeby był tak uprzejmy i tak no, przychylny na moją wystawę. Przecież pan prezydent oglądał tą wystawę w Pałacyku Oborskich i zawsze tak, kiedy prosiłem go, to mówił: zobaczymy, zobaczymy, może jeszcze coś się załatwi w Domu Kultury, może jeszcze w jakimś innym lokalu, ale zawsze nie chciał być skłonnym, żeby dać mi tu w tym miejscu w pobliżu Na Skłodowskiej 4. Bardzo bym prosił, żeby władze miasta po prostu to mi umożliwili. Nie stać mnie na kupienie, nie stać mnie na dużą opłatę tej powierzchni, ale myślę, że jakaś tam nieduża opłata to byłaby w moim zasięgu, ponieważ mam niewielką emeryturę, ale jeszcze by się to wyskrobało na opłatę za światło, za czynsz, ponieważ poczuwam się do zapłaty za to. No może tam te pieniądze mógłbym uzyskać z niewielkich wstępów, niezbyt drogiego wstępu na tą wystawę. No to jeszcze chciałbym powiedzieć, że cały czas gromadzę te najpiękniejsze okazy, jeżdżę na wystawy krajowe, na giełdy i targi minerałów. Jestem w komisji jury od wielu lat na takich wystawach jak Katowicki Spodek w Katowicach, jak w Opolu Okrąglak. Tam nominuję z członkami komisji takie konkursy, w takich konkursach jak kategoria minerały świata, minerały Polski, minerały regionalne, tematyczne. Piszemy dyplomy niektórym osobom, które właśnie mają najpiękniejsze zbiory. Piszemy również, wynagradzamy wyróżnieniami. Ci wystawcy są bardzo z tego zadowoleni, przyjeżdżają na nasze wystawy. Również byłem bardzo aktywnym uczestnikiem i jurorem w kultowej w miejscu w Polsce raz do roku we Lwówku Śląskim, tam gdzie właśnie zdawałem maturę, tam gdzie byłem kaskaderem i legendą Lwówka Śląskiego z ewolucji kaskaderowych na Wieży Czarnej. A tak, no to tyle. Mógłbym bardzo dużo mówić o swojej pięknej wystawie, bo jest ona szczególnie bogata w przecudowne, wspaniałe geody ametystowe, wielkie Druzy ametystowe, kryształy górskie, malachity, agaty, najpiękniejsze z całego świata. Zawsze wyłapywałem, zawsze gromadziłem, zawsze pozyskiwałem coś do swojej kolekcji, by w końcu tu w tym Mielcu pokazać społeczeństwu, zrobić piękną, wspaniałą wystawę na miarę europejską. I jeżeli utworzyłem ametystową komnatę w Kleszczelach na Podlasiu, to jeszcze mam na tyle pięknych okazów, że oprócz ametystów jeszcze bardzo dużo pięknych okazów mogłyby zasilić właśnie ten budynek, które oczywiście z wielkim dla mnie niezadowoleniem oddano do użytku dla AGH, nie zostawiając mi ani jednego pomieszczenia na górze tam. O co tak uparcie, uporczywie i będę dalej się o to starać, bo trochę mi obiecano, zostałem jakby pokrzywdzony przez to, bo za tę wystawę, którą dotychczas zrobiłem, to nie wziąłem ani złotówki od dyrekcji SCK i na Wojsławskiej od właściciela strzelnicy, ani też z Osiedlowego Domu Kultury.